Ledwie go otworzyli, a już musieli zamknąć. Mowa o basenie Aquarius Kopernik w Zabrzu. W sobotę kilkanaście osób ewakuowano po tym, jak jeden z pracowników zauważył dym wydobywający się z kanałów wentylacyjnych. Przypomnijmy, że obiekt oddano do użytku ledwie 3 miesiące temu. Nic się nie stało, komentuje dziś całe zdarzenie dyrekcja basenu krytego Aquarius Kopernik w Zabrzu. Innego zdania są jednak strażacy, którzy w sobotę zostali postawieni na nogi przez obsługę techniczną Aquariusa.
Pracownicy, będąc na dyżurze, zauważyli dym w okolicach sauny i zgłosili nam interwencję. Pojechały trzy zastępy.
Pracownicy nie zastanawiali się też długo i rozpoczęli ewakuację basenu. Na szczęście w sobotę nie było wiele klientów i łącznie wyprowadzono 15 osób. Do akcji wkroczyli strażacy.
Myśmy tylko wyczuwali zapach spalenizny, który się nosił w powietrzu i w związku z tym dowodzący nakazał sprawdzenie wszystkich pomieszczeń. Chodzili prawie godzinę, sprawdzali, źródła nie odnaleziono, w użyciu był również pirometr. Sprawdzono, czy niektóre elementy konstrukcyjne budynku nie są nagrzane.
Ostatecznie podjęto decyzję o tym, by dla bezpieczeństwa zamknąć obiekt. Fachowcy rozpoczęli przegląd całej instalacji, szybko znaleźli źródło problemu.
Z powodu drobnej usterki wentylatora niestety byliśmy zmuszeni zamknąć nasz obiekt, aby móc dokonać naprawy i w niedzielę nasi mieszkańcy nie mogli korzystać z naszego basenu.
Wykonawca na własny koszt usunął usterkę. Było to możliwe dzięki 5-letniej gwarancji. Jeszcze dziś do południa basen był nieczynny dla miłośników pływania.